Moje filmy powstają dzięki waszemu wsparciu. Witajcie motozagwozdkowcy! Patrząc po komentarzach z poprzedniego odcinka, widzę, że spodobał wam się nowy format. Cieszy mnie to. Widzę także, że co niektórzy z was wysyłają mi zdjęcia i filmy z dziwnych i druciarskich sytuacji z samochodów swoich albo kolegów. Tutaj również punkt dla was. Chciałbym też zapraszać gości, wnieść nowe głosy do tej serii, więc jeśli macie ładny, spoko mikrofon i umiecie czytać, to śmiało wysyłajcie swoje próbki głosu do mnie na maila. Może dam wam coś przeczytać.
Ostatnio poddawaliśmy dywagacji dziurę w misce olejowej silnika. Część z Was uznała, że to wina korbowodu, który wydrążył sobie otwór rewizyjny na zewnątrz. Z kolei inni twierdzili, że pan kierowca postanowił pojeździć po jakimś dziwnym terenie i zahaczył miską jakieś twarde coś. No, tak też mogło być. Z tego, co napisał autor zdjęcia, przyczyną był wystający element podkładu kolejowego. Nie wiem jak wy, ale ja tam mu wierzę.
Zacznijmy z grubej rury. Właściciel samochodu przyjechał do mechanika i oznajmił, że pierwszy bieg w skrzyni biegów coś nie działa. No pewnie, że nie działa, bo jak ma działać, kiedy to zmielone truchło, nie wiem, koła zębatego? Leży pogruchotane w misce skrzyni biegów. Teraz mechanik musi wszystko złożyć do kupy i założyć je z powrotem. To nie może być trudne, skoro wszystkie potrzebne części są właśnie w tej misce. Chociaż magnes sobie trochę pojadł. Yeah! Podesłane przez widza... Madbeni? Nie wiem, jak to się czyta. Specjalnie mi tak pewnie wysłałeś. Jak to leciało? Jeśli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. To jedno z podstawowych praw Murphy'ego. W tej B M C plastikowa obudowa filtra powietrza, która jest miejscem, z którego silnik pobiera sobie powietrze, została zastąpiona pięciolitrową mini beczką niemieckiego pilsa Warsteiner. Hm, czemu nie? Właściciel pisze, że sprawdza się, więc pozostaje gratulować pomysłowości. Zastanawiam się jednak, czy aby na pewno to jest obudowa dolotu powietrza do silnika, czy może dolot trunku do kabiny. Tutaj ktoś ewidentnie nie wiedział, co robi, bo chyba próbował zrobić blokadę dyferencjału. Wtedy lewe i prawe koło osi będzie się obracać z tą samą prędkością na zakręcie, przez co łatwo będzie driftować, ale parkować już nie. Tyle, że tutaj nacharkano i zespawano nie to co trzeba, bo całą przekładnię kątową i taki samochód już w ogóle nie pojedzie. X D. Dlatego jeśli chcecie, aby na przykład wasze dzieciaki nie wyprawiały takiej fuszerki przy swoim, albo co gorsza waszym samochodzie, to możecie je szkolić od małego i zakupić im jakiś zestaw do majsterkowania. Na stronie ejdzieciaki kropka p l macie do wyboru różne zabawki z działu mechaniki i techniki, na przykład narzędzia i elektronarzędzia znanych firm Boscha, Black Deckera czy Stanleya, które wyglądają jak prawdziwe, jednak są zabawką, która rzeczywiście działa i jest w pełni bezpieczna.
Na przykład taka wkrętarka, która potrafi wkręcać śruby. Do wyboru są także zestawy, w których samemu trzeba złożyć jakiś pojazd z blaszek, śrubek i nakrętek. Przypomina się dzieciństwo, co nie? Są też modele różnych pojazdów od razu gotowych do zabawy, więc to chyba całkiem spoko opcja na prezent dla bliskich, szczególnie jeśli mają dzieciaki, a może sami się bawią takimi rzeczami. Pamiętajcie, od tego może zależeć, czy koło w waszym samochodzie będzie dobrze przykręcone. Przemyślcie to, link w opisie.
Myślicie, że przeprowadzenie operacji wymiany silnika z jednego na inny to kosztowny i czasochłonny proces? Ha! Jeśli tak, to wasz mechanik robi z was debila i chce na was zarobić, bo tak naprawdę swap jest szybki i bezbolesny. No i w drogę. Nawet maska się sama zamknęła. To potwierdzenie auta, że operacja zakończyła się powodzeniem.
Kolejne zdjęcie przedstawia stan samochodu, jaki uświadczył jego właściciel po wizycie u jednego z podlaskich mechaników. Zrozpaczony tym widokiem postanowił wysłać mi to zdjęcie. Oczywiście to, co teraz powiedziałem, jest nieprawdą, a to, co widzicie tutaj, to podwozie wszystkim znanego samochodu elektrycznego Tesla S, a dokładniej płyta, która zakrywa pakiet akumulatorów znajdujących się tuż nad nią. Więc tuż za nią czai się to, co dyskwalifikuje elektryki na długie trasy.
Ech, gryzonie potrafią ostro napsuć krwi. Ten postanowił powkurzać kierowcę, piszcząc i symulując zużyte hamulce, przez co biedny kierowca myślał, że znowu musi jechać na ich przegląd. Jeśli jeszcze raz ktoś z was powie, że wasze hamulce piszczą jak cholera, to nigdy nie będą tak piszczeć jak właściciela tego samochodu. Choć patrząc na to zdjęcie, to raczej już przestały piszczeć. R I P. Jednak mysz sabotażysta, gotowa się poświęcić, najpierw upewniła się, że macie połowę przewodów w instalacji przegryzionych. Jakby co, to trochę tutaj dokolorowaliśmy tą historię i to nie jest ten sam samochód, ani ta sama mysz. Chociaż kto wie.
Na zakończenie zostawiam was z takim czymś. Nadeszła pora na coroczną wymianę filtra kabinowego. Nie róbcie głupiej miny, tak, często macie takie coś w samochodzie, jednak jego stan i to, co na nim się znalazło, wygląda co najmniej niepokojąco, chociaż wygląda trochę jak pizza. Nie zgadniecie, o co chodziło. Piszcie w komentarzach, co według was było tu przyczyną i co tutaj w ogóle się zadziało. Pamiętajcie o możliwości wysyłania swoich zdjęć, filmów na e-mail. Wysyłajcie też próbki swojego głosu albo jak coś czytacie. Nie zapomnijcie ocenić tego filmu i rozważcie subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Trzymajcie się i cześć!